Słuchajcie, minął kolejny rok, mamy kolejną Noc Naukowców. W zeszłym roku opowiadaliśmy Wam trochę o łucznictwie, o różnych jego rodzajach, o tym, po co się to robi, dlaczego się to robi, czemu jest to nasza pasja. W tym roku tematem przewodnim Nocy Naukowców jest szeroko pojęta ekologia, rzeczy przyjazne środowisku, dlatego uderzymy troszeczkę bardziej w taki klimat D I Y. Zrobimy coś samemu, pokażemy Wam, jak kiedyś wykonywano strzały, z jakich materiałów je wykonywano i czy da się to odtworzyć dzisiaj. Później spróbujemy wykonać sobie cel łuczniczy z materiałów, które każdy z nas znajdzie w swoim domu, piwnicy, garażu, gdziekolwiek. A następnie sprawdzimy, jak te dwie wykonane przez nas rzeczy sprawdzą się tam na torze. Także zapraszam.
Okay. Pierwszą część naszego dzisiejszego warsztatu zaczniemy od takiego drobnego rysu historycznego, bo generalnie kiedy myślimy o historii łucznictwa, to bardzo ciężko o jakiekolwiek eksponaty. Oczywiście znajdujemy często groty metalowe lub kamienne, inne takie trwałe elementy sprzętu łuczniczego, natomiast ciężko nam o znaleziska chociażby strzał czy łuków. Są oczywiście wyjątki, na przykład łuki z Holmegard w Danii, które po prostu wyjątkowo zdarzyło się, że trafiły do bagna, dzięki czemu drewno, z którego są wykonane, przetrwało wieki i dzisiaj możemy je oglądać w Duńskim Muzeum Narodowym. Natomiast większość takich pamiątek z przeszłości związanych właśnie z łucznictwem niestety, ale na zawsze przepadła. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta, ponieważ wykonywane były one od zawsze z materiałów naturalnych, czyli co za tym idzie materiałów biodegradowalnych. Naszym planem na dzisiaj jest próba wykonania takich strzał z naturalnych materiałów. Na szczęście żyjemy w czasach, gdzie są one powszechnie dostępne i dlatego na przykład klej skórny czy fragmenty rogów, z których będziemy dzisiaj korzystać, po prostu kupiliśmy w sklepie. Jest ze mną Hubert, mój kolega z sekcji, który będzie tak naprawdę głównym bohaterem tej części odcinka.
Zaczynamy od wycięcia rowka na wklejkę rogową, której rolą będzie wzmocnienie siodełka naszej strzały, czyli tego miejsca, gdzie napiera na nią cięciwa. Następnie używamy brzeszczotu, aby z arkusza rogu wyciąć mały, prostokątny fragment na wklejkę, po czym szlifujemy go do uzyskania pożądanego kształtu. Wstępnie wygląda to mniej więcej tak.
Podobnie obchodzimy się z rogowym grotem, który umieścimy po przeciwległej stronie strzały. Tutaj już go szlifujemy i efekt wygląda następująco. Kolejnym krokiem będzie przygotowanie kleju skórnego. W tym celu mieszamy go z wodą i czekamy jakiś czas, aż napęcznieje, po czym urządzimy mu kąpiel we wrzątku. Po jakimś czasie, pod wpływem wysokiej temperatury, nasz klej nabierze ciekłej konsystencji. Teraz przygotowujemy sobie uprzednio wykonany rogowy grot, nić naturalną, której użyjemy do owijek oraz wklejkę. Za pomocą pędzelka rozprowadzamy klej po ściankach rowków, powierzchni promienia oraz po powierzchni wklejanych elementów, w tym przypadku wklejki rogowej. Umieszczamy ją na swoim miejscu z dużą dbałością, aby była dobrze spasowana, po czym przechodzimy do wykonania wstępnej owijki, która ma utrzymać te elementy razem, aż klej zastygnie. Po pewnym czasie, niedługim, odwijamy owijkę i zabieramy się do ostatecznego kształtowania siodełka. W tym celu, znowu brzeszczotem, docinamy wklejkę równo do promienia strzały i nadajemy całemu siodełku pożądany kształt. Wycinamy też rowek na cięciwę, koniecznie prostopadle do słojów promienia, aby zapobiec ewentualnemu rozłupaniu go. Po tym szlifujemy je, aby wygładzić krawędzie i pozbyć się niechcianych zadziorów, zarówno po stronie zewnętrznej, jak i wewnętrznej, która ma kontakt z cięciwą. Teraz analogicznie postępujemy z grotem, który wklejamy po przeciwległej stronie strzały. Znów musimy nałożyć klej na cały promień, na wycięty pod grot rowek, no i oczywiście na sam grot. Podobnie jak w przypadku wklejki, musimy bardzo uważnie wpasować grot, tym bardziej, że jego kształt jest nieco bardziej nieregularny. No i kolejna różnica polega na tym, że od razu zakładać będziemy, że tak powiem, porządną owijkę, czyli tą, która zostanie tam już na stałe. Nie będziemy jej zdejmować po tym, jak klej zaschnie. Po zawiązaniu samą owijkę również dodatkowo wzmocnimy, smarując ją tym samym klejem skórnym. Kolejnym krokiem jest przygotowanie lotek, które szlifujemy, aby uzyskać jak najcieńszą stosinę. Pióra przykładamy później do promienia i mocujemy nicią, robiąc ciasny początek owijki.
Teraz smarujemy stosiny klejem, uważając bardzo, aby nie posklejać także promieni pióra. Lotki mocujemy po drugiej stronie prowizoryczną owijką, najlepiej w innym kolorze, aby nie przeciąć później tej właściwej. No, na tym etapie możemy też poprawić niedopatrzenia przy klejeniu. Pióra przytwierdzimy teraz już na stałe, na sztywno, obwiązując je ciasną taką luźną owijką, mniej więcej co pół centymetra, uważając przy tym, żeby nie połamać dociskaną nicią promieni pióra. Teraz możemy już usunąć tę prowizoryczną owijkę, a właściwą kończymy ciasnymi węzłami. Podobnie jak przy grocie, nić utwardzamy, smarując ją klejem. No i widać efekty naszej pracy. W tym kadrze na przykład bardzo dobrze widoczna jest wzmacniająca siodełko wklejka rogowa. Tutaj z kolei mocowanie grotu, no i sam ostateczny jego wygląd.
Dobra, słuchajcie, mamy już gotowe strzały, więc teraz dobrze by było pomyśleć o tym, żeby mieć do czego strzelać. Oczywiście na rynku dostępna jest cała plejada różnorakich tarcz, mat, figur trzy D, kostek i wielu, wielu innych rzeczy. Tylko że tego typu cele mają niestety to do siebie, że w pewnym momencie się zużywają, przez co nie nadają się do dalszego użytku i po prostu trzeba je wyrzucić. A my nie będziemy dzisiaj generować więcej śmieci, a zrobimy coś dokładnie odwrotnego, a mianowicie wykorzystamy już gotowe śmieci w postaci tych kartonów, które leżą dookoła mnie i spróbujemy przygotować z nich swój własny cel łuczniczy. Słuchajcie, patent jest bardzo prosty. Bierzemy jakikolwiek w miarę duży karton, tak naprawdę nie musi być duży, byleby był w rozmiarze, który nas interesuje, i wypełniamy go innymi kartonami. Jedyne, co jest przy tym bardzo ważne, to to, żeby ułożyć te kartony jak najbliżej siebie i jak najciaśniej. Im bardziej one nam wypełnią tutaj tą przestrzeń tego dużego kartona, który będzie służył za obudowę, tym lepiej, bo taka tarcza będzie po prostu bardziej wytrzymała, będzie mogła znieść więcej strzałów, wolniej się będzie niszczyła, a do tego będzie mogła też zatrzymać strzały z silniejszych łuków, w tym między innymi łuków bloczkowych.
Tak wykonany karton warto jeszcze czymś dodatkowo od zewnątrz wzmocnić i świetnie nadają się do tego jakieś płaty materiału lub worki jutowe. No, my zdecydowaliśmy się akurat na użycie folii stretch, która została nam jeszcze z naszego ostatniego turnieju. No ale bez obaw, ta folia według zapewnień producenta pochodzi z materiałów z recyklingu i w stu procentach nadaje się do ponownego wykorzystania. Poza tym, z tego co widziałem, na rynku dostępne są także folie, które są w stu procentach biodegradowalne, także spokojnie, można to zrobić bez obaw o niszczenie środowiska. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj cztery różne rodzaje łuków. Od zwykłych łuków tradycyjnych, będziemy mieli łuk wschodni, łuk typu Hunter i na koniec myśliwski sześćdziesięciofuntowy łuk bloczkowy. Także za chwilę dowiemy się, jak ta nasza kartonowa mata zniesie strzały z tych łuków. I zaczniemy od łuku tradycyjnego, którego strzeli Wojtek metodą śródziemnomorską. Dobra, słuchajcie, nasza strzała jest już gotowa. Powiem szczerze, że jest mi aż przykro, że będziemy teraz musieli tym dziełem sztuki strzelać, no ale taki jest nasz zamysł, żeby przetestować, jak ona działa. Także zaraz zobaczymy. Jest strzała, jest tarcza i cóż, czas na testy.
Dobra, jak widać na załączonym obrazku, strzała weszła, spenetrowała naszą tarczę całkiem dobrze. Tarcza też się sprawdziła, bo zatrzymała ją dokładnie tak, jak planowaliśmy. Zaraz zobaczymy, jak jest głęboko, ale myślę, że to jest dobry moment, żeby wspomnieć o tym, że jak już mamy takie fajne strzały, to byłaby wielka szkoda, gdyby je zniszczyć przy wyciąganiu. Więc żeby zminimalizować ryzyko takiego stanu rzeczy, złapię sobie tarczę bardzo blisko strzały i strzałę jak najbliżej tarczy, żeby nie wykręcać promienia, nie wyginać, a jednocześnie, żeby dobrze czuć, co dzieje się z tą strzałą w czasie wyciągania. I powoli wychodzi. Musimy pamiętać, że grot jest dość szeroki, więc będzie stawiał opór, ale jak widać strzała przeżyła, ma się dobrze, więc możemy strzelać dalej.